Witajcie. Jak widzicie, aura jest dość zimowa i zapowiadają się naprawdę spore mrozy. Ta bestia ze wschodu może przybyć. W moim terenie zapowiadają około minus dziewięć stopni w nocy minimalnie. Na dzisiaj zapowiadali minus dwa w nocy, było plus dwa, więc jest nadzieja, że te prognozy się jednak nie spełnią i będzie cieplej, ale wolę nie ryzykować i zabezpieczę niektóre rośliny, a mianowicie jednego trachycarpusa, który tam za mną sobie rośnie, i zabezpieczę też agawy, a zrobię to za pomocą stroisza, co dzisiaj postaram Wam się zaprezentować. Jak widzicie, tak prezentuje się jedyny taki większy trachycarpus, który mam wsadzony w gruncie. Wypuścił on jednego liścia, tutaj idzie drugi liść, więc nie jest to jakiś mega okaz, ale szkoda byłoby nawet taką roślinkę stracić. Dlatego też zaraz przystąpię do jej zabezpieczania. Tymczasem zobaczymy jeszcze, jak się mają agawy, bo dwa razy były przysypane przez parę dni śniegiem. Chwyciło je też mrozem, więc zobaczymy, czy coś im dolega, czy też nie. Przy okazji mówiłem Wam na ostatnim filmie, że nie mogę jednego z kuflików znaleźć. I wyjaśniła się sprawa, co z tym kuflikiem się stało. A mianowicie został on zjedzony przez sarny, słuchajcie, zjedzony przez sarny. Tak jak widzicie, <laughs> całkowicie skoszony kuflik zielony. Myślę, że on po takim radykalnym przycięciu powinien sobie odbić, bo jak widzicie, nic mu nie dolega, ale trzeba będzie pomyśleć o zabezpieczaniu takich roślin na zimę siatką, żeby ich nic nie zjadało. Podobnie rzecz się ma w przypadku hebe, też jest przystrzyżone. To hebe również przystrzyżone. No więc roślinkom troszkę zwierzyna pomogła. Teraz no jak napada śnieg, to nie grozi im raczej <laughs> zmarznięcie, bo przy takim niskim skoszeniu to spokojnie sobie powinny dać radę. Zobaczcie, sarny też się wzięły za eukaliptusa i dolne gałązki mu zjadły, skosiły, ale hmm, chyba na złe mu to nie wyjdzie. Dobra, idziemy do tych agaw. No i słuchajcie, jesteśmy na miejscu, na pustyni i patrzymy, jak tam się mają agawy. Żyją, nie żyją. Patrzcie. Liść twardy. Nic się nie dzieje. Odgarniemy ten śnieg. Zobaczcie.
Kompletnie nic. Ten, który tu widać, był dziabnięty przez coś, nadkruszony, jest uszkodzony, owszem. Ale pozostałe stan idealny. Więc wniosek jest prosty. Śnieg nim nie szkodzi. Teraz jedynie trzeba zabezpieczyć te agawy przed silnym mrozem, co dzięki temu sprzętowi uczynimy. Tutaj taka agawa, która rosła sobie całe życie w domu, w mieszkaniu i zobaczcie. Ten liść lepiej, ten liść dead, ten liść jak cię mogę jeszcze. I ona raczej straci te wszystkie liście. Ale to jest wina tego, że ona po prostu nie była przystosowana do takich warunków. Zobaczymy sobie jeszcze, jak się mają reszta sztuk. Juka rostrata, zobaczcie. Juka rostrata nic kompletnie. Przygryzły ją oczywiście sarny, bo przecież nie mają co jeść. Juka rostrata w sam raz się nadaje. Co za mędy. Aloifolii już nie ruszy. Jest bardziej nastroszona. Ostre kolce ma i jej nie smakuje sarnom. Agawa podobnie rzecz się ma, zobaczcie. Ta też bez szwanku jak na razie. Liście całe. Opuncja, cylindropuncja. Ta cylindropuncja chyba, chyba będzie po niej, ale to się wszystko okaże. Zwykłe opuncje jak na razie opierają się mrozom. Tutaj większa agawa. I ta agawa, słuchajcie, yy, pochodzi też z takiej uprawy domowej, aczkolwiek one były wystawiane na dwór. I te liście widać domowe padły, a ten rdzeń tegoroczny z dworu trzyma się bardzo dobrze. I o niego mi chodziło, żeby jego właśnie zachować, żeby go nie stracić. Myślę, że to się powiedzie. Zobaczymy jeszcze jak reszta. Tu trzeba ostrożnie stawiać kroki, bo pod śniegiem są rolinki. Szkoda byłoby je stracić. Ta agawa, zobaczcie, ta sama sytuacja. Górne liście w porządku. Tutaj już spróbowała sarenka. Czy jej czasem nie smakuje, jednak jej nie posmakowało. A te już są ok. Im świeższe liście, tym lepiej. Odwrotnie jak u palm. Tutaj młode liście dobrze się trzymają, ten rdzeń. Dużo gorzej jest ze starymi liśćmi już uszkodzonymi, nadwątlonymi zębem czasu. Te słabo. Dobra. Mam tu, jak widzicie, swój lasek i biorę się za pozyskiwanie stroiszu. Najlepszy stroisz, czyli takie gałązki, nie jest właśnie z sosny, a z świerka. Świerka również posiadam. Cały tutaj brzeg pola jest porośnięty. I teraz, zobaczcie, bardzo fajny lasek. I teraz po prostu takie gałązki, tak, cach, Utnę sobie gałązki. I takimi gałązkami zaraz Wam pokażę, jak będę zabezpieczał. No więc jak widzicie, gałązki już nacięte. I teraz po prostu w ten sposób, układając na tej agawie taką, taką swego rodzaju jakby namiocik, taki, formując taki stożek, woda będzie i śnieg z tego spływać, nie będzie zalegać. Ona będzie osłonięta przed wiatrami mroźnymi. Ma padać śnieg we wtorek, tuż przed nadejściem tych mrozów. Zawsze taka jest sytuacja, że nim pojawia się ten zimny front, musi przejść inny front. Na starciu tych frontów zawsze pada śnieg, więc wykorzystujemy tę sytuację i zabezpieczamy w taki oto sposób agawę, zarówno przed wilgocią nadmierną, przed zimnym wiatrem. No i jak przypada to wszystko śnieg, zrobi nam się taka kubka śniegowa, taki stożek z śniegu. I ten śnieg, jak wiecie, jest naturalnym izolatorem i to bardzo skutecznym naturalnym izolatorem. Śnieg ma temperaturę zera stopni. Kilkucentymetrowa warstwa śniegu, mogę wam powiedzieć, jeśli yy, mamy lód na jeziorze, spadnie na niego śnieg, to yy, lód momentalnie przestaje przyrastać, ponieważ yy, ta kilkucentymetrowa warstwa śniegu, dosłownie kilkucentymetrowa, tak izoluje, że występuje tam jedynie temperatura zera stopni, no i ona za bardzo przyrostu lodu już nie powoduje. Także tak zabezpieczone agawy. Zastanawiam się jeszcze nad juką aloifolią, czy jej też nie zabezpieczę. Yy, tak zabezpieczone agawy pozostawię. Miejmy nadzieję, że, że takie coś wystarczy, bo tylko <laughs> nadzieja mi pozostała. No cóż, zobaczymy. Jest to eksperyment. Nie jest to droga agawa, więc wielkich strat nie będzie. Także co, biorę się za robotę, a na koniec wam pokażę efekt finalny. Jednak, żeby nie było tak różowo, zobaczcie na agawę Americanę variegate. Ta już niestety dużo gorzej sobie radzi, ale myślę, że to wynika z jednej bardzo prostej przyczyny.
Mała agawa wsadzana od razu w pierwszym swoim sezonie po przywiezieniu z Malty jednak wymaga delikatnie przystosowania się do naszego klimatu. Pozostałe były większe, więc myślę, że to jest główną winą. No i też te wariegaty mogą być mniej odporne, ale ten czubek i ten liść żyje, więc pomimo tego, że te liście doznały uszkodzeń, jest szansa, że przetrwają. Przykryję je tym stroiszem i zobaczymy, czy coś z tego będzie. Nie ma tragedii, bo tych agaw jeszcze mam sporo, więc poradzimy sobie. Dobra, biorę się za dalsze zabezpieczanie. No jak widzicie, wszystko już zostało zabezpieczone, przynajmniej jeśli chodzi o pustynię. Jeszcze tylko trach, ten jeden mały i spokój. Zobaczcie, tak to się prezentuje. Zabezpieczyłem też juki aloifolię. Zaraz podejdę bliżej. Zobaczycie, taki gotowy na tych największych agawach. Na pewno zabezpieczy to przed wiatrem. Jeśli napada na to śnieg, to będzie naprawdę spoko izolacja termiczna. Będzie suszej w takim miejscu i powinny sobie te agawy poradzić lepiej, no, niż na tak otwartym całkowicie terenie. Także zobaczymy, jak to się spisze. Czy to się uda? Będziemy wiedzieć po prostu, czy agawa americana no na taką już zimę w miarę, w miarę jak na nasze warunki możliwą, czyli z takimi mrozami jak zapowiadają, jest w stanie wytrzymać. Także trzymajcie kciuki za powodzenie tego zabezpieczenia. No i przechodzimy do Trachycarpusa. No i Trachycarpus też został zabezpieczony. Widzicie? Nastroszone te gałązki świerkowe. Wiecie, no, nie będzie tej temperatury, która teoretycznie ma je zabijać, bo minus dwunastu raczej się nie spodziewam tutaj na tym terenie. Ma spaść temperatura do minus dziewięciu, maks minus dziesięciu, ale takie zabezpieczenie przy jeszcze pokrywie śnieżnej myślę, że ze spokojnością powinno wystarczyć. I tym zabezpieczonym tutaj trachycarpusem żegnam się z wami. Trzymajcie się ciepło i nie dajcie się zimie. Cześć!